Cześć! Dzisiaj przygotowałem dla Was krótką gierkę. Jeśli macie chwilę czasu, to usiądźcie wygodnie, odprężcie się i słuchajcie moich wskazówek. Za chwilę na ekranie wyświetli się lista wyrazów. Waszym zadaniem jest określić i powiedzieć na głos bądź po cichu, jakiego koloru czcionką każdy z tych wyrazów został napisany. Idźcie po kolei, od lewej do prawej. Nie czytajcie wyrazów, określajcie tylko ich kolor. Jasne? Mam nadzieję, że tak. Także daję Wam dziesięć sekund, no i czas. Start! Łatwe? Zdążyliście dojść do końca? Wydaje mi się, że tak. Teraz spróbujemy jeszcze raz. Czyli mówcie na głos kolory czcionek danych wyrazów. Z tym, że tym razem zróbcie to troszkę szybciej. Pamiętajcie, nie czytajcie wyrazów. Mówcie tylko, jakim kolorem każdy z tych wyrazów jest zapisany. Gotowi? Tak więc daję Wam znowu dziesięć sekund, no i czas. Start! Zakładam, że teraz poszło Wam troszkę gorzej, no i większość osób prawdopodobnie nie doszła do końca listy. Pewnie chcecie wiedzieć, o co w tym wszystkim chodziło, no i dlaczego pierwsze zadanie było znacznie łatwiejsze od drugiego. Już spieszę z wyjaśnieniami. Eksperyment, którego świadkami byliście przed chwilą, nazywa się testem Stroopa. Efekt ten został odkryty w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku przez amerykańskiego psychologa Johna Ridleya Stroopa, no i pokazuje on nam ułomność ludzkiego mózgu. Przy dość szybkim wykonywaniu tego testu następuje konflikt między półkulami mózgowymi. Prawa próbuje nazwać kolory, natomiast lewa analizuje definicję słów. Dlatego właśnie tak ciężko jest wykonać ten test bezbłędnie w szybkim tempie. Jeśli jednak chcielibyście poprawić swój wynik, to musicie dużo ćwiczyć. Im więcej razy wykonacie ten test, tym szybciej będziecie potrafili wymieniać kolory, którymi napisane są dane wyrazy. Jeśli odcinek w tym stylu Wam się podobał i zostaliście ofiarami efektu Stroopa, to nie zapomnijcie o tym, aby zostawić łapkę w górę, no i napisać komentarz, a także zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. Tymczasem żegnam się z Wami, no i do następnego razu. Cześć!